Teraz chciałbym podzielić się z Państwem swoim doświadczeniem i uwagami dotyczącymi wewnątrzwspólnotowej usługi transportu towarów. Dlaczego chciałbym o tym mówić? Dlatego, że powinniśmy wyraźnie rozgraniczyć w handlu zagranicznym, czy mamy do czynienia z handlem wewnątrz czy pozawspólnotowym. To z kolei ma konkretny wpływ na zastosowanie stawki preferencyjnej V A T zero procent, jak również wpływ na rozliczenie podatku V A T w spedycji i transporcie i z tego punktu widzenia jest bardzo istotne, abyśmy wiedzieli, jakie zasady tutaj obowiązują. Handel zagraniczny czy wewnątrz i pozawspólnotowy. Od maja dwa tysiące czwartego roku pojęcie handlu zagranicznego zostało zastąpione pojęciem handlu pozawspólnotowego. Jest to każda transakcja handlowa oznaczająca przemieszczenie towaru lub usługi poza obszar celny Unii Europejskiej, natomiast transakcja wewnątrzwspólnotowa jest to transakcja, w której przemieszczenie towaru następuje na obszarze celnym Unii Europejskiej. Myślę, że, że najprościej jest to wyrazić w taki sposób, że tak jak przed członkostwem w Unii Europejskiej mogliśmy mówić o dostawie z Mazowsza do Małopolski, tak teraz mówimy w ramach Unii Europejskiej o dostawie z Polski do Niemiec. I warto się do tego przyzwyczaić, ponieważ ta nomenklatura jest stosowana nie tylko w przepisach, ale również w prasie fachowej, w poradnictwie, więc warto rozpoznawać te różnice. W jakiej sytuacji możemy mieć do czynienia ze zastosowaniem stawki preferencyjnej V A T wynoszącej zero procent? Otóż jest to możliwe przy eksporcie bezpośrednim i pośrednim z terytorium Unii Europejskiej, jeżeli wywóz dokonywany jest przez dostawcę lub w jego imieniu, albo przez nabywcę posiadającego siedzibę poza terytorium kraju lub w jego imieniu, czyli tak zwany eksport bezpośredni. Wywóz towaru dokonywany jest przez eksportera, tak zwany eksport pośredni, wywóz towarów dokonywany jest przez nabywcę. Warunkiem do zastosowania stawki preferencyjnej V A T dla obu rodzajów eksportu jest posiadanie przez po-, przez podatnika dokumentu numer trzy S A T potwierdzonego pieczątką eksport przez Urząd Celny wyjścia z Unii Europejskiej potwierdzający fakt, że towar opuścił obszar celny Unii Europejskiej. Innymi słowy, we wszystkich przewozach wewnątrzwspólnotowych te usługi opodatkowane są stawką podstawową V A T, w przypadku Polski jest to dwadzieścia trzy procent.
Mówiąc o rozliczeniu podatku V A T w spedycji i transporcie, usługi transportu tak zwanego międzynarodowego, tutaj jak widzimy, ustawa posługuje się jeszcze słownictwem sprzed akcesji, artykuł osiemdziesiąty trzeci, ustęp trzeci, punkt trzy. Związane z transportem międzynarodowym są traktowane jednakowo usługi transportu i, i spedycji. Transport międzynarodowy ma miejsce, gdy towar jest przemieszczany z miejsca nadania w Polsce do miejsca przeznaczenia poza terytorium Unii Europejskiej lub z miejsca nadania poza terytorium Unii Europejskiej do Polski lub z miejsca nadania poza terytorium Unii Europejskiej do miejsca przeznaczenia również poza terytorium Unii Europejskiej, ale przemieszczenie w tranzycie nastąpiło przez terytorium Polski. Mówimy także o tego typu usłudze w przypadku przemieszczenia towaru z miejsca nadania na terytorium innego państwa członkowskiego Unii Europejskiej do miejsca przeznaczenia poza terytorium Unii Europejskiej, jeżeli to przemieszczenie nastąpiło przez terytorium Polski, jak również z poza terytorium U E do miejsca przeznaczenia w innym państwie członkowskim, jeżeli nastąpiło przez terytorium Polski. Tutaj wyraźnie ustawodawca <clears throat> stwierdza, że droga przewozu w takim przypadku powinna przebiegać przez nasz kraj i jeżeli tego typu usługa zostanie wykonana bez dotknięcia terytorium Polski, to tym regulacjom podlegać nie będzie. Dlatego nie można uznać za transport międzynarodowy, a tym samym zastosować stawki preferencyjnej V A T równy zero procent dla usługi transportu czy spedycji, gdy transport po prostu omija terytorium Polski. Ponieważ terytorium celne Unii Europejskiej jest traktowane jako jeden obszar celny, więc nie mamy tutaj do czynienia z klasycznym eksportem lub importem rozumianym jako przemieszczanie towaru pomiędzy przynajmniej dwoma różnymi obszarami celnymi. Dlatego tego typu przemieszczenie dokonywane jest w ramach wewnątrzwspólnotowej usługi transportu towarów. W przypadku tejże usługi miejscem opodatkowania usługi jest terytorium kraju, na którym usługa się rozpoczęła. Oznacza to, że w przypadku wywozu z Polski obowiązuje stawka podstawowa V A T dwadzieścia trzy procent, o której już wspominałem. Wyjątkiem jest sytuacja określona w artykule dwudziestym ósmym ustęp trzeci, gdy klient zlecający przemieszczenie w ramach tej procedury podał usługodawcy numer identyfikacyjny V A T-owski Unii Europejskiej zarejestrowany na terytorium innego państwa członkowskiego niż państwo rozpoczęcia procesu. Usługa będzie wówczas podlegała opodatkowaniu we wskazanym tymże numerem V A T państwie członkowskim według obowiązującej na jego terytorium stawki podstawowej podatku V A T. Jest to tak zwana zasada reverse charge.